Dzień dobry moi kochani. Witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj mamy cykl Wybierz kartę. No i tematem na dzisiejszy rozkład będzie kontynuacja, bo tam już było co myśli, co czuje i co zamierza w tej chwili. Czyli co on, ona zamierza w stosunku do Ciebie, w stosunku do Waszej relacji, związku itd., itd. Moi kochani, trzy talie kart. Talia numer 1, talia numer 2, talia numer 3. One są przetasowane oczywiście pod to pytanie. No i za moment przejdziemy sobie do czytania. Ja tylko serdecznie podziękuję Wam za Wasz wkład w rozwój kanału, za Wasze wsparcie, jakiego mi udzielacie. Dziękuję za Wasze lajki, za Wasze komentarze. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji i do Waszych aktywności na kanale. Moi drodzy, bierzemy się do pracy, czyli tak, trójeczka idzie na bok, dwójeczka idzie na bok, no i rozpoczynamy od talii numer 1. Talia numer 1. Co on, ona zamierza w stosunku do Ciebie? Co on, ona zamierza w stosunku do Ciebie? Co on, ona zamierza w stosunku do Ciebie? Grupa numer 1. Co zamierza? No dobrze. Co zamierza? No, moi kochani, powiem tak. Wydaje mi się, że tutaj mamy do czynienia z osobą, która nie mówi szczerze i wprost tego, co myśli, tego, co czuje, tego, czego chce tak naprawdę. I pewnie te zamierzenia są też zupełnie dla Ciebie wielką tajemnicą, bo z jednej strony myślę, że tu jest pokazana osoba, która tak bardzo trzyma się swoich jakichś poglądów, swoich zasad, swojego zdania. Myślę, że ma problem z pójściem na kompromis. Raczej każdą sytuację chce tak jakby troszkę odwrócić, żeby było tak, jak on czy ona chce, tak? Czyli nie ma tutaj takiej chęci współpracy, chęci budowania czegoś. Więc myślę, że tutaj mamy do czynienia z kimś, kto bardzo ma dużą taką potrzebę kontroli, panowania nad sytuacją. No więc dopóki to będzie tak, że wszystko będzie szło zgodnie z jego jakby chęcią, no to jest okej. Natomiast mocno manipulacyjnie nawet bym powiedziała, może podchodzi. To znaczy to są takie słowa, które słyszycie od tego człowieka, one nie są szczere, płynące z serca, tylko one są na potrzeby chwili użyte. I myślę, że tak właśnie tutaj będzie dalej, tak? Czyli jego zamierzenia są takie: panować nad sytuacją, kontrolować sytuację, trzymać wszystko w ryzach, tak? Żeby wszystko się działo tak, jak on chce. Tutaj nie ma pokazanego właściwie jakiegoś rozwoju, jakiegoś pójścia na wyższy etap znajomości. Nie, raczej po prostu patrzenie przez pryzmat ma być mnie dobrze i będę robił wszystko, żeby tak było, czy będę robiła, tak? Mogę nawet, tak jak powiedziałam, trochę manipulować, mogę mówić słowa takie, które ty chcesz usłyszeć po to, żebyś działała, robiła tak, jak ja chcę. Więc powiedziałabym, że tutaj pokazana jest sytuacja, którą on chce zatrzymać, tak? Czyli niech będzie ten stan, który jest, dopóki to mi odpowiada. Nie ma tutaj rozwoju, nie ma planu na przyszłość jakiegoś takiego konkretnego, więc myślę, że tak naprawdę w tych jego zamiarach tutaj, czy jej zamiarach jest tylko utrzymanie obecnej sytuacji, można powiedzieć, wszelkimi możliwymi środkami. I z drugiej strony bardzo ważna chyba tutaj też jest ta próba, czy taka chęć właśnie kontrolowania, pilnowania, sprawdzania, no może nawet w ten sposób tutaj sytuacja mieć miejsce. Czyli w ten sposób powiedziałabym, że tę osobę należy postrzegać. Grupa numer 2, kochani. Jakie on ma zamiary? Jakie on ma zamiary wobec ciebie? Jakie ona ma zamiary wobec ciebie? Jakie ona ma zamiary wobec ciebie? No moi drodzy, tutaj też powiedziałabym, że mamy do czynienia z osobą, która żyje trochę we własnym świecie. Jest taka zdystansowana, chłodna. Myślę, że tutaj jakiś chce utrzymać swój status takiego nawet życia w samotności, czyli być może na przykład, jeżeli powiedzmy, to jest relacja, gdzie spotykacie się tam od czasu do czasu i ty byś chciała więcej i pokazujesz się właśnie jako ta osoba, która chce iść do przodu, chce, żeby coś się coś rozwijało, to tu ta druga strona nie. Ta druga strona wręcz właśnie się odsuwa, czyli im bardziej ty będziesz chciała i ty będziesz robiła jakieś kolejne kroki, to on, no jest król i królowa, więc tak będę mówić, to on się będzie tym bardziej bronił, tym bardziej będzie zatrzymywał, tak? Będzie się odsuwał, będzie uciekał wręcz z tej relacji. W ogóle może wręcz uciekać od jakiegokolwiek kontaktu z tobą. Będzie się zaszywał gdzieś tam, no powiedzmy, w zaciszu swojego domu, mieszkania, czy w jakimś tam, w tej swojej przysłowiowej jaskini, jak to mężczyźni nam uciekają czasem do jaskini, tak? Więc, moi drodzy, pytając tutaj o zamiary, no trzeba powiedzieć w ten sposób, że chce utrzymać dystans, nie chce iść do przodu, nie chce rozwoju też tego związku, chce trzymać po prostu na odległość, tak jakby troszeczkę ciebie, zachować ten dystans, zachować ten luz taki być może, zachować też swoją wolność i niezależność i myślę, że nie chce rozwijać tej sytuacji. To może tutaj być też tak naprawdę związane z jakimiś jego wewnętrznymi problemami, ale to już nie będziemy w to wchodzić. W każdym razie nie ma chęci rozwoju, nie ma chęci pójścia naprzód. Wręcz przeciwnie, może się odsuwać, może się dystansować, szczególnie w momencie, kiedy ty byś na przykład wykazywała jakąś inicjatywę. Czyli im bardziej ty chcesz, im bardziej ty przesz do przodu, on robi krok do tyłu. Więc myślę, że to też jako ostrzeżenie chyba należy potraktować, albo w ogóle się zastanowić, czy taka relacja ma sens, jeżeli ktoś przed nami ucieka ewidentnie, tak? To jest też człowiek, który jest bardzo taki krytyczny, powiedziałabym, więc może patrzeć bardzo oceniającym okiem, takim zimnym, chłodnym, no i jakby tutaj nie ma pokazanych uczuć właściwie. No więc tutaj raczej miałabym wątpliwości, czy tam rzeczywiście jakieś uczucia w tej osobie drzemią. Bardzo możliwe, że nie. Po prostu chce mieć cię na wyciągnięcie ręki, ale tylko wtedy, kiedy on chce, tak? A kiedy nie, no to się właśnie odsuwa, ucieka i nie zabiera cię do swojego wspólnego świata. No więc niestety tak. No i kochani, grupa numer 3. Grupa numer 3. Co on, ona zamierza wobec ciebie? No, tu się zaczyna coś dziać wreszcie. Mamy rydwan.
No, myślę, że tutaj będzie najbardziej pozytywny przekaz, aczkolwiek też należy na pewne rzeczy zwrócić uwagę. To znaczy, tutaj mamy pokazane pójście do przodu, przeskok jakiś, tak, rozwój. No i myślę, że tak, chęć rozwijania tej relacji. W zasadzie mamy na końcu kapłana, to nawet można by się pokusić o stwierdzenie, że ktoś będzie dążył do zalegalizowania czy sformalizowania tego związku, tej relacji. Ale jednak po drodze tutaj takie małe ale, tak? Ponieważ ważne tutaj jest w tej relacji, aby dbać o równowagę, bo może być tak, że nie ma tej równowagi, albo być może nawet jeżeli na ten moment jeszcze tego nie widzicie, nie odczuwacie, to z czasem to się może gdzieś tam pojawić. Więc ważne jest, żeby dbać o to, aby jedna i druga strona w równej mierze sobie dawały, tak? Dawały i brały. I wtedy ta relacja będzie się na pewno lepiej realizować. I też uważajcie na, bo tak, to może być też osoba, która dość mocno jest sfokusowana na swoje zasady, na swoje jakieś tam wartości i mało jest w nim czy w niej takiej chęci pójścia na kompromis, tylko takie trochę właśnie narzucanie swojego zdania, tak? Jakby chęć dopasowania ciebie do swojego obrazu, jakiejś tam idealnej partnerki czy partnera i to taka chęć, żeby właśnie ktoś taki był, bo to jest takie poszukiwanie też miłości idealnej i ciągle takie właśnie patrzenie poprzez ten swój jakiś, przez taką nakładkę swoją nałożoną tego gdzieś tam ideału wymyślonego w głowie. I stąd może wynikać później ta nierównowaga, więc tutaj trzeba na to bardzo zwracać uwagę, żeby właśnie była harmonia, równowaga, żeby nie było z jednej strony jakiegoś większego inwestowania, powiedzmy, nie chodzi oczywiście o pieniądze, tylko o czas, o uczucia, o nasze emocje, chociaż pieniądze też gdzieś tam w jakimś kolejnym aspekcie też. Generalnie karty są niezłe, tylko bardzo tutaj przestrzegam i trzeba dbać o to, żeby właśnie ta równowaga została zachowana, żeby nie było takiego naciągania i dopasowywania do tej rameczki, w którą ktoś będzie Was chciał wpasować. Ale jeżeli chodzi o zamiary, bo pytamy o zamiary, na pewno jest to chęć rozwoju, pójścia naprzód, wręcz nawet łącznie z zalegalizowaniem związku, no czyli może właśnie chęć nawet małżeństwa, tak? Natomiast dbajcie tutaj bardzo o tą równowagę i harmonię, aby nie było tutaj przeciągania liny po prostu w jedną czy w drugą stronę. Moi kochani, to tyle na dzisiaj. Życzę Wam cudownego dnia, no i słyszymy się już niebawem.